Cypis. Szósty dzień tygodnia. Szósty dzień tygodnia. Płonę kurwa jak pochodnia. Jest impreza, mister Snaki. Kręcą się tu fajne sraki. Ona robi włosy w koka i wygląda na dziecioka. Ale foka osiemnacha będzie podawana lacha, bo jest klimat i wypita, obiera chuja jak banan czikita. Jest nabita na mój pal, najpierw ruchanie, później zwal. Masz ten dar, kurwiszonie, brałbym cię nawet na słomie. W stajni u wujka Władka prujesz się jak kumpla matka. Tańczy kurwa jak jebnięta, błyszczy się jej nawet pięta. Odjebana jak królewna, dla takich to mam serce z drewna. Jest niepewna, chce ssać, ja pierdolę, kurwa mać. Weź nie strugaj tu dziewicy, bo dla ciebie chuj się liczy. Szósty dzień tygodnia. Ja rozpalony jak pochodnia. DJ napierdala, od koksu cała biała sala. Nosy ujebane i towarzystwo rozbujane. Przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie.
Bebzun.
Mieliśmy nie czytać komentarza Zombie Wolfa, ale nas zmusił siłą.